Możesz nie być do końca w typie jakiejś konkretnej kobiety, ale swoją energią, swoją charyzmą, swoim spojrzeniem, sposobem, w jaki ty się z nią komunikujesz, możesz rozbudzić ją tutaj, a ona po spotkaniu ciebie może sobie nawet powiedzieć: ten gościu nawet nie jest w moim typie, ale kurwa, ma coś w sobie, zaintrygował mnie i chyba się z nim spotkam, więc nie przejmuj się tym, że nie wyglądasz idealnie, że jesteś za chudy, za gruby, za niski, za wysoki. Nikt nie jest idealny. Pracuj nad sobą, pracuj nad swoimi umiejętnościami społecznymi, bo jesteś w stanie rozkochać kobietę, która potencjalnie może myśleć, że nie jesteś nawet w jej typie. Mówię to Tobie po to, aby zachęcić Cię do działania, abyś otworzył się na podchodzenie do kobiet na żywo, abyś poznawał kobietę w różnych okolicznościach. Tego Ci życzę, abyś rozkochał kobietę i abyś mógł stworzyć związek, jakiego naprawdę pragniesz. Pozdrawiam Cię.